Pierwsze pół godziny rewelacyjne, oby tak zawsze. Później już różnie bywało.
No niestety, tak jak widzieliśmy, pierwsze pół godziny w stu procentach realizowane założenia taktyczne. Niestety tracimy w pierwszej fazie jednego zawodnika po bójce, później schodzi kolejny kluczowy zawodnik. Niestety zabrakło tych zawodników decydujących o grze, plus bardzo słaby dzień kopaczy dzisiaj, niestety przegrywamy.
E, Mimo tej przegranej dziesięcioma punktami, to e, no chyba można być zadowolonym, bo widać duży postęp w grze całej drużyny.
Jak najbardziej. Przede wszystkim cieszymy się, że Lechia nie miała do, nie dominowała w młynie. Poza molem autowym, gdzie straciliśmy punkty, w młynie dyktowane było bardzo dobrze. Przede wszystkim byli dzisiaj ekipą i to było widać na boisku. Myślę, że z meczu na mecz będzie lepiej i jeszcze powalczymy o miejsce w czołówce.
Bardzo dobre auty dzisiaj. To, co było e, zawsze minusem e, rozgrywek, dzisiaj wychodziło.
Zgadza się, wracał Łukasz Kuj-, wrócił Łukasz Kujawa. Na treningach wiele czasu poświęciliśmy tej formacji. Dało to dzisiaj efekt. No niestety w końcówce troszkę rozluźnienia i te auty już nie były takie. To też jest jedna z przyczyn, gdzie przegraliśmy dzisiaj zawody.
Dobrze, dziękuję Ci bardzo. Pierwsze minuty rewelacyjne, ręce się składały same do oklasków. E, Później już było gorzej.
Na pewno, no, zwłaszcza tutaj druga połowa tak zadecydowała o, o porażce. Zagraliśmy, zagraliśmy po prostu w drugiej połowie młodzieżowe rugby. Nie zagraliśmy seniorskiego, poważnego rugby, gdzie pewne zadania w pewnych strefach na boisku robi się bezbłędnie i pewnie. I tyle. No mówię, nie zasłużyliśmy w przebiegu spotkania na zwycięstwo, ponieważ mówię, drużyna gra musi zagrać dobre osiemdziesiąt minut, nie czterdzieści. Brakło, brakło troszeczkę paru punktów jeszcze, jeszcze z tych podwyższeń skarnych i może, może to troszeczkę też by inaczej wyglądało i Lechia, mówię, Lechia w tym momencie poczuła gdzieś wiatr w żagle, jedno przyłożenie, drugie, no i poszło. Mówię, jeżeli chce się wygrywać takie mecze, trzeba zagrać skoncentrowanym na osiemdziesiąt minut.
Niezdobyte piętnaście czy szesnaście punktów e, z kopów, no boli.
No boli, boli, Przy, przynajmniej tam mówię, nie, te, te niektóre kopy, bo wydawały się dosyć, dosyć takie, no proste, może proste nie, ale z dogodnych pozycji. No szkoda, tu nie, nie obwiniam oczywiście Patryka, bo mówię, ten mecz i tak w drugiej połowie inaczej prowadzony by, by przyniósł i tak wynik korzystny dla nas, a mówię, tak się nie stało, musimy, musimy po prostu usiąść. Mówię, cieszę się z zaangażowania zawodników, bo tego, tego pierwszy raz nie można było im odmówić. Pewne błędy były, ale, ale mówię, tutaj dziękuję drużynie za walkę.